Dzień dobry. Nowy rok zaczynam od grzybobrania. Miałam to miejsce upatrzone, zbierałam pod tym drzewem grzyby takie właśnie w ubiegłym roku. I dzisiaj przyszłam sprawdzić. Są świeże, młode. Są to płomiennice zimowe, inaczej nazywane aksamitno-trzonowymi. Drzewo już powoli usycha. Grzyby pomagają rozłożyć drewno i jest ich coraz więcej. W ubiegłym roku było mniej. Są jeszcze młode. A młode płomiennice mają ciemniejsze na kapeluszu środki, na zewnątrz jaśniejsze. Później stają się jednakowo pomarańczowe. Kapelusze lekko mogą być powywijane. Pod spodem mają blaszki. Jak wyglądają całe grzyby, łatwiej dzisiaj zobaczyć, ponieważ tutaj chyba dzięcioł się dobrał. Trochę po prostu wyskubał, wyrwał. Pewnie poszukiwał owadów. I cóż to dla niego <laughs> powyrywać. I są takie właśnie już wyrwane kępki. Widać, jak one wyglądają, jakie mają trzony, ogonki. Aksamitno-trzonowe, ponieważ mają taki jakby aksamit, meszkowate, meszkowata powierzchnia na tych trzonach, ogonkach. Rosną całymi kępami, podobnie jak opieńki. Niektórzy mylą z opieńkami. To nie są opieńki, to są płomiennice zimowe. Rosną wyłącznie w okresie zimowym. Przynajmniej na razie tak jest, chyba że kiedyś w przyszłości wszystkie pory roku się wymieszają i nie będzie wiadomo, co to jest, chociaż już tak czasami są wątpliwości. Tak jak przykładowo teraz. Było troszkę śniegu, była zima, teraz tak wygląda, jakby już nadeszła wiosna. Jest ich dużo, tyle nie potrzebuję, wezmę tylko tyle, żeby mi wystarczyło na jajecznicę jako dodatek. Są to bardzo smaczne grzyby, mają podobne właściwości nawet antydepresyjne. Piękny, ciepły, pomarańczowy kolor. I cóż, korzystam z okazji, że to jest początek nowego roku. Życzę wszystkim dużo zdrowia. Oby był lepszy od poprzedniego. Szczęścia dla wszystkich. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. I do usłyszenia.